Witam. Dziś zaprezentujemy oprawy firmy Paulmann z serii Nice Price. Oprawy te występują w dwóch typach, podwójnych i poczwórnych. Oprawy mają mleczne klosze, chromowane dodatki. Na odwrocie jest dostępna listwa montażowa dla ułatwienia zamontowania jej na ścianie bądź na suficie. Dodatkowo w zestawie otrzymujemy kostkę do podłączenia do sieci elektrycznej. W zestawie są żarówki energooszczędne o mocy 7 W, również marki Paulmann. Dzięki budowie opraw można je skierować w dowolną stronę. Mogą być używane do oświetlenia jedynie fragmentów pomieszczenia. Oprawa poczwórna, również kostka do zamontowania, do podłączenia do sieci, listwa do zamontowania na ścianie bądź na suficie. Jak wybrać, którą oprawę najlepiej zastosować u siebie w pomieszczeniu? Wszystko jest zależne od tego, jakiej wielkości jest pomieszczenie. Jeżeli jest to salon i wymaga więcej oświetlenia, na pewno warto wybrać oprawę poczwórną. Jeżeli oświetlić mamy jedynie łazienkę bądź lustro przy łazience, z powodzeniem wystarczy podwójna oprawka. Oczywiście w przypadku zastosowania podwójnej oprawki potrzebujemy jakiegoś dodatkowego oświetlenia w pomieszczeniu.